Szanowni Państwo, Ruch Społeczny Wolę Wejherowo to poważny ruch, i który skupia w sobie odpowiedzialną grupę ludzi. Zapraszam do mikrofonu prezydenta miasta Wejherowa, pana Krzysztofa Hildebranda.
Szanowni Państwo, szanowni mieszkańcy Wejherowa, za nami kolejny rok i kolejny duży krok w rozwoju Wejherowa. Cztery lata temu ja i Ruch Społeczny Wolę Wejherowo obiecaliśmy mieszkańcom naszego miasta, że zmienimy Wejherowo na lepsze. Wejherowianie nam zaufali. Wybrali mnie na prezydenta miasta, a wielu członków naszego ruchu na radnych, stwierdzając, że wolą Wejherowo bardziej niż inne partie polityczne. Dziś mogę powiedzieć, że słowa dotrzymaliśmy. Program wyborczy mój i Ruchu Społecznego Wolę Wejherowo został zrealizowany lub też niektóre punkty są w trakcie realizacji. Wejherowo się zmienia. Wejherowianie mogą być dumni ze swojego miasta. Dziękuję wszystkim mieszkańcom Wejherowa za wspólną pracę dla miasta i dotychczasowe wsparcie. Oświadczam, że będę ponownie ubiegał się o urząd prezydenta miasta Wejherowa. Dzięki zaufaniu, dzięki zaufaniu i wsparciu mieszkańców od wielu lat realizuję program rozwoju naszego miasta. Jesteśmy w trakcie wprowadzania pozytywnych zmian. Wiele przedsięwzięć wymaga dalszego czasu za przygotowanie i realizację. Naturalny, naturalną rzeczą jest ich dokończenie i chcę je dokończyć. Mam też nowe pomysły i zadania, które chcę zrealizować. Zawsze rozmawiam z mieszkańcami naszego miasta, słucham tego, co mówią i zawsze jestem blisko ludzkich spraw. Mam świadomość tego, że jest jeszcze sporo do zrobienia, że musimy zaspokoić potrzeby i oczekiwania wejherowian. Razem z mieszkańcami dużo osiągnęliśmy oraz rozpoczęliśmy znaczące przedsięwzięcia i inwestycje, za które czuję się też odpowiedzialny. Myślę, że moje dotychczasowe doświadczenie będzie pomocne, by miasto mogło się dalej rozwijać.
Wizja Wejherowa, miasta przyjaznego i atrakcyjnego dla mieszkańców, którą razem z ruchem społecznym Wolę Wejherowo staramy się realizować, staje się faktem i przynosi korzyść wejherowianom. Pragnę szczególnie podkreślić, jak bardzo ważne jest, aby prezydent miał wsparcie w radnych. Nie ma sprawnego i skutecznego działania oraz szybkiego rozwoju miasta bez dobrej współpracy prezydenta z Radą Miasta. Dla efektywnej pracy bardzo ważna jest stabilna większość. Z takiej pracy w Radzie wejherowianie odnoszą korzyści. Tę większość stanowili radni ruchu Wolę Wejherowo i dlatego dużo wspólnie zrobiliśmy dla mieszkańców. Szanowni Państwo, szanowni mieszkańcy, proszę o obiektywną ocenę mojej pracy i ruchu społecznego Wolę Wejherowo, o dalsze zaufanie i Państwa głos w wyborach, tak na prezydenta miasta, jak i do Rady Miasta Wejherowa. Jeśli tak zdecydujecie, będziemy dotychczasowe działania kontynuowali. Jakie to będą działania? Za nami cztery lata intensywnej pracy. Dziś, w przededniu wyborów, przyszedł czas, by zdać relację z wykonania naszych zadań, obietnic i przedstawić, jakie konkretnie są efekty. Drogi były i są dla mnie i ruchu społecznego Wolę Wejherowo priorytetem. Dlatego w tej kadencji wybudowaliśmy w pełnym zakresie, wyremontowaliśmy lub ułożyliśmy nawierzchnię z płyt drogowych łącznie na czterdziestu dziewięciu ulicach lub ich odcinkach we wszystkich dzielnicach miasta. Nowo wybudowane zostało rondo przy ulicy dziesiątego lutego Sienkiewicza Świętego Jana, które rozwiązało po części problemy komunikacyjne w centrum miasta. Wykonaliśmy promenadę pieszo-rowerową wzdłuż rzeki Cedro, kilka kilometrów ścieżek rowerowych i chodników oraz parkingi. Pracujemy nad bezkolizyjnym przejazdem przez Wejherowo. Zaplanowaliśmy, już przygotowujemy realizację węzłów drogowych z tunelami łączącymi północną i południową część Wejherowa. Trwają prace projektowe. Trzeba pamiętać, że są to ogromne koszty. Nie jest możliwe poniesienie ich wyłącznie z budżetu miasta. Realizacja będzie możliwa ze środków unijnych w ramach nowego budżetu Unii Europejskiej dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Poza tym, z uwagi na fakt, że budowa węzłów dotyczy różnych typów dróg krajowych, wojewódzkich, powiatowych, konieczny będzie udział innych partnerów w ich finansowaniu.
Szanowni Państwo, kolejną ważną dla Wejherowa inwestycją była rewitalizacja Śródmieścia, obejmująca przede wszystkim przebudowę ulicy Wałowej i terenów przyległych oraz modernizację Parku Miejskiego, który staje się urokliwym, wręcz magicznym miejscem dla mieszkańców Wejherowa. Największym zadaniem była oczywiście budowa nowego Centrum Kultury, Filharmonii Kaszubskiej. Mimo wielkich oporów i przeszkód ze strony opozycji Wejherowskiej Platformy Obywatelskiej wybudowaliśmy i oddaliśmy do dyspozycji wszystkich wejherowian nowe Wejherowskie Centrum Kultury Filharmonię Kaszubską. Kultura wymagała odwagi działania, by talenty mogły się rozwijać. Myślę, że ogromna liczba mieszkańców odwiedzających Filharmonię Kaszubską, ponad sto pięćdziesiąt tysięcy osób przez półtora roku, świadczy o tym, jak bardzo potrzebna była to inwestycja. To my mieliśmy rację, a nie opozycja. Wejherowianie chcą korzystać z kultury i rozrywki i teraz mają taką możliwość. Szanowni Państwo, skutecznie zdobywaliśmy wiele milionów złotych z unijnych dotacji na te inwestycje, które już wymieniłem, ale też na inne. W minionej kadencji dzięki dotacjom unijnym przeprowadziliśmy również termo, termomodernizację wszystkich wejherowskich szkół podstawowych i gimnazjalnych. Realizacja projektów pozwoliła obniżyć straty ciepła w placówkach oraz zmniejszyła wydatki w poszczególnych obiektach. Dotyczyło to wszystkich wejherowskich szkół. Powstały też tam place zabaw spełniające wymogi programu Radosna Szkoła. Wkrótce oddany zostanie do użytku nowy budynek komunalny przy ulicy Iwaszkiewicza. Uważam, że miejskie inwestycje, ale też inne formy wsparcia działalności gospodarczej, na przykład w gastronomii, przyczyniają się do walki z bezrobociem. Cieszy mnie, że jest zainteresowanie inwestorów terenami inwestycyjnymi. Na przykład na osiedlu Srebrna i niedługo powstaną nowe miejsca pracy dla wejherowian. Warto też zauważyć, że w mieście poprawiło się bezpieczeństwo. Wspieramy aktywnie rozwój wielu dziedzin sportu. W minionej kadencji dofinansowaliśmy działalność klubów i szkolny sport kwotą około dwa przecinek trzy miliona złotych. Zaś na utrzymanie miejskich obiektów sportowych wydatkowaliśmy w latach dwa tysiące jedenastym i dwa tysiące trzynastym sześć przecinek cztery miliona złotych.
Świadczy to o tym, jak dużą wagę przywiązujemy do rozwoju sportu. Szanowni Państwo, mieszkańcy Wejherowa, to tylko przykłady. Nie sposób opowiedzieć w krótkim wystąpieniu o tym wszystkim, co zrealizowaliśmy w ciągu czterech minionych lat. Jest tego dużo. Uważam, że szansę daną nam przez mieszkańców, mnie i ruchowi społecznemu Wolę Wejherowo wykorzystaliśmy należycie z korzyścią dla Wejherowian. Najważniejsze jest to, że śmiało możemy powiedzieć mieszkańcom Wejherowa, że jesteśmy skuteczni w działaniu i spełniamy swoje obietnice. Kadencja dwa tysiące jedenaście dwa tysiące czternaście była rekordowa. Ogółem na inwestycje wydaliśmy kwotę dziewięćdziesiąt dwa przecinek dwa miliona złotych. To są konkretne liczby, które obrazują niespotykany w historii miasta rozwój w tak krótkim czasie. Jesteśmy gwarancją rozwoju miasta. Naszym atutem jest doświadczenie, skuteczność w realizacji zamierzonych celów, a przede wszystkim konkrety. Konkrety dla Wejherowa, które Państwu przedstawiłem. Co ważne, przy tak ogromnych wydatkach inwestycyjnych miasto Wejherowo nie jest miastem szczególnie zadłużonym. Przyjmuje się od wielu lat, że limit zadłużenia to sześćdziesiąt procent dochodów miasta. My wykorzystaliśmy niecałe trzydzieści procent. Należymy do mniej, najmniej zadłużonych samorządów na Pomorzu. Trzeba podkreślić, że działamy w trudnych warunkach. Rząd nie ułatwia nam zarządzania miastem. Widać to wyraźnie na przykładzie oświaty, gdzie przyznawana przez rząd subwencja oświatowa jest zaniżona i powoduje konieczność sięgania do miejskiego budżetu, by pokry-, pokryć koszty utrzymania placówek szkolnych. Dość powiedzieć, że w ciągu czterech minionych lat na oświatę wydaliśmy ponad sto dziewięćdziesiąt cztery miliony złotych, a z budżetu państwa otrzymaliśmy sto dwadzieścia pięć milionów złotych, czyli prawie siedemdziesiąt milionów złotych, które mogliśmy wydać na drogi lub na inne inwestycje, przeznaczamy na oświatę. Dlaczego? By zachować odpowiedni standard kształcenia dzieci i młodzieży. Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, mieszkańcy Wejherowa, przyszedł czas na prezentację naszych kandydatów na radnych. To zarówno doświadczeni samorządowcy, pełniący już obowiązki radnych, jak i sporo nowych osób. To najsilniejszy komitet wyborczy, najlepsi kandydaci w Wejherowie. Naszym atutem jest skuteczność działania, doświadczenie, fachowość oraz uczciwość. Naprawdę mamy wiele konkretów do pokazania, by ponownie przekonać mieszkańców naszego miasta, by znów stwierdzili, że wolą Wejherowo.
Proszę Państwa, zapraszam do siebie pełnomocnika wyborczego naszego komitetu Wolę Wejherowo, Jacka Nożyńskiego. Nie widzę, on jest odpowiedzialny za skuteczność działania. Myślę, że dojdzie. Bogdan Tokłowicz, wieloletni zastępca prezydenta miasta do spraw społecznych, z zawodu pedagog, edukacja bliska jest jego sercu. Uważa, że od edukacji zależy przyszłość najmłodszego pokolenia i temu się poświęca. Ukończył Wydział Elektryczny Politechniki Gdańskiej, ponadto ukończył studia podyplomowe zarządzania oświatą, posiada licencję również zarządcy nieruchomości. Piotr Bochiński, zastępca prezydenta miasta Wejherowa do spraw komunalnych, przewodniczący Rady Miasta w poprzednich kadencjach, wieloletni wykładowca na Politechnice Gdańskiej, od dwudziestu lat związany z samorządem miejskim. Pan Arkadiusz Kraszkiewicz, skarbnik miasta Wejherowa, ekspert w dziedzinie finansów publicznych, od wielu lat związany z samorządem, członek chóru Camerata Musicale. Bogdan Suwara, sekretarz miasta Wejherowa, znawca dziedziny administracji samorządowej oraz działalności gospodarczej. Gabriela Lisius, radna, radna powiatu wejherowskiego, etatowy członek zarządu powiatu, od piętnastu lat silnie związana z samorządem powiatowym, prezes rejonowego P C K w Wejherowie, wykładowca w szkole wyższej. Pani Gabriela Lizus otwiera listę kandydatów Wspólnego Powiatu do Rady Powiatu Wejherowskiego. Osoby, które Państwo widzą, to jest, to są kandydaci na radnych z miasta Wejherowa do Rady Miasta Wejherowa i do Rady Powiatu Wejherowskiego. Chciałbym następnych kandydatów przedstawić w kolejności alfabetycznej i zapraszam do siebie. Lech Bieńkowski, wieloletni mistrz Polski w tenisie, trener kadry narodowej juniorów i seniorów, prowadzi wejherowskie korty tenisowe, organizator zajęć dla dzieci i młodzieży. Leszek Bochiński, z wykształcenia inżynier, ukończył studia na Politechnice Gdańskiej, Wydział Mechaniczny na kierunku inżynieria materiałowa. W wolnych chwilach oddaje się pasjom motoryzacji i jeździe na rowerze. Danuta Czernewska, Doświadczony i wieloletni pedagog, dyrektor zespołu szkół numer trzy w Wejherowie, wspaniały wychowawca młodzieży. Zapraszam panią dyrektor. Paweł Formela, wieloletni radny miasta Wejherowa, magister teologii, ukończył również studia podyplomowe z zarządzania nieruchomości, przewodniczący Klubu Miłośników Wejherowa, w wolnych chwilach uprawia sport. Krzysztof Gajewski, obecnie radny miasta Wejherowa, od wielu lat prowadzi własną działalność gospodarczą, społecznie angażuje się w pracę Powiatowego Cechu Rzemiosł Małych i Średnich Przedsiębiorstw w Wejherowie, jest sekretarzem w sądzie cechowym, w wolnych chwilach uprawia sport. Leszek Las, wieloletni radny miasta Wejherowa, obecnie przewodniczący Rady, ukończył Politechnikę Warszawską i studia z zarządzania, wieloletni prezes Regionalnej Izby Przemysłowej i Handlowej, przedsiębiorca, uczestnik i sponsor wielu akcji społecznych i charytatywnych. Andrzej Grelecki, doświadczony pedagog, wieloletni dyrektor Zespołu Szkół Ogólnokształcących numer dwa w Wejherowie, wychowawca młodzieży. Zygmunt Hazuka, doktor nauk humanistycznych, obecnie radny miasta Wejherowa. Jego długo, długoletnią pasją jest pszczelarstwo, ogrodnictwo oraz muzyka chóralna. Jest członkiem chóru męskiego Harmonia. Artur Hildebrandt, inżynier informatyk, absolwent Wydziału Elektroniki i Telekomunikacji i Informatyki Politechniki Gdańskiej, interesuje się sportem oraz turystyką. Henryk Jarosz, wieloletni radny miasta Wejherowa, człowiek aktywny społecznie, od wielu lat udziela się w pracowniczym ogrodzie działkowym imienia majora Sucharskiego w Wejherowie. Jego hobby to praca na działce. Henryk Kaczkowski, wieloletni radny miasta Wejherowa, aktywny społecznik, ukończył Politechnikę Gdańską, prezes Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego w Wejherowie. Rafał Karcz, prezes Wejherowskiego Stowarzyszenia Sportowego, wielole-, wielokrotny mistrz Polski kickboxingu, trener dzieci i młodzieży, inicjator akcji społecznych. Jarosław Kiersznikowicz, Dyplomowany mistrz rzemiosła artystycznego, złotnik, od trzydziestu siedmiu lat prowadzi wraz z żoną własną firmę, posiada wykształcenie techniczne oraz dziennikarskie ze specjalnością komunikacja społeczna. Maria Korycka, zawodowa florystka, społecznik, uwielbia malarstwo i tworzenie kompozycji kwiatowej. Jej pasją są także podróże i wycieczki rowerowe. Wojciech Kozłowski, obecny radny miasta Wejherowa, wiceprzewodniczący Rady, absolwent Wydziału Budownictwa Lądowego Politechniki Gdańskiej, ukończył między innymi studia menedżerskie M B A oraz studia kierowników projektów europejskich, pracuje na wyższej uczelni publicznej, w wolnych chwilach uprawia turystykę górską oraz Nordic Walking. Dariusz Kreft, obecnie radny miasta Wejherowa, od trzydziestu jeden lat prowadzi własną pracownię kuśnierską, wykształcił i wyszkolił wielu młodych ludzi. Od osiemnastu lat jest aktywnym działaczem jedynie działającej w Wejherowie Rady Osiedla Sucharskiego. Benedykta Kryger-Potrykus, lekarz medycyny ogólnej, od trzydziestu pięciu lat leczy pacjentów Wejherowa, menadżer i przedsiębiorca. Mirosław Lademan, radny miasta Wejherowa obecnej kadencji, nauczyciel, historyk i menadżer oświaty, kieruje Wydziałem Edukacji Starostwa Powiatowego Wejherowa, jest honorowym prezesem chóru Canteros Wejherowienses, a także sekretarzem Stowarzyszenia Rodzina Piaśnicka. Mirosław Lademan jest wspólnym kandydatem Prawa i Sprawiedliwości oraz Ruchu Społecznego Wole Wejherowo. Mariusz Łubina, z wykształcenia politolog, ukończył studia magisterskie na Uniwersytecie Gdańskim, interesuje się polityką i gospodarką, tym zagadnieniom poświęca każdą wolną chwilę. Jego hobby to bieganie i wczesną jesienią morsowanie. Mieczysław Makurat, obecny radny miasta Wejherowa, bardzo zaangażowany społecznie, działa w swoim przedsiębiorstwie przewozowym Transbus, od lat interesuje się sportem, lubi dobry film. Teresa Patsidis, od wielu lat radna miasta Wejherowa, absolwentka Wydziału Nauk Społecznych Uniwersytetu Gdańskiego oraz studiów podyplomowych na Wydziale Zarządzania i Ekonomii Politechniki Gdańskiej, aktywny i kreatywny społecznik wielu dziedzin życia miasta, bardzo aktywny animator kultury. Michalina Romańska, absolwentka Pedagogiki na Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni, stylistka, prowadzi amatorską grupę sportową Małe Trójmiasto Biega. Katarzyna Roszman, laureatka konkursu Wejherowski Biznesplan, dekoratorka wnętrz, jej salonik krawiecki szybko zdobył popularność nie tylko w Wejherowie. Prowadzi klub młodych przedsiębiorców przy Regionalnej Izbie Przemysłowo-Handlowej. Zapraszamy. Pani Jolanta Rożyńska, wieloletni dyrektor Wejherowskiego Centrum Kultury, a teraz Filharmonii Kaszubskiej, menadżer oraz animator kultury Wejherowa. Andrzej Sikora, absolwent Akademii Wychowania Fizycznego w Gdańsku, wieloletni doświadczony nauczyciel w szkole podstawowej, interesuje się turystyką oraz dziennikarstwem. Teresa Skowrońska, aktywna i wieloletnia radna miasta Wejherowa z ogromnym doświadczeniem samorządowym, ma ogromną satysfakcję, jeżeli pomaga mieszkańcom naszego miasta w rozwiązywaniu życiowych problemów. Bożena Szczypior, absolwentka Uniwersytetu Gdańskiego, magister filologii polskiej, posiada tytuł lidera samorządowego, a także ukończyła studia podyplomowe w zakresie zarządzania oświatą oraz w zakresie zamówień publicznych. Obecnie jest sekretarzem w gminie Krokowa. Pan Jacek Til, radny, radny powiatu wejherowskiego, przewodniczący klubu radnych Wspólny Powiat. Od piętnastu lat w Urzędzie Wejherowskim odpowiada za promocję miasta i rozwój turystyki, członek zarządu Pomorskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej. Wojciech Wasiakowski, na co dzień prezes klubu bokserskiego Gryf Wejherowo, działa na rzecz rozwoju sportu w mieście, w wolnym czasie uprawia skoki spadochronowe, lubi kąpiele morskie, a za swój życiowy sukces uważa podarowanie bliźniemu szpiku kostnego. Małgorzata Zaleska, Doświadczony pedagog, wieloletni dyrektor gimnazjum numer jeden w Wejherowie, wspaniały wychowawca młodzieży. Zapraszamy. Szanowni Państwo, to są kandydaci, którzy startują do Rady Miasta i do Rady Powiatu Wejherowo. Naszą siłą jest program wyborczy. Wspólnie z mieszkańcami miasta przygotowaliśmy go. Nasz program jest zgodny ze strategią rozwoju Wejherowa na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego, uchwalony przez Radę Miasta po konsultacjach społecznych. Ja jako prezydent miasta oraz Ruch Społeczny Wole Wejherowo zawsze pytamy wejherowian, czego od nas oczekują na najbliższe lata. Chciałbym, abyśmy nadal wspólnie budowali program dla Wejherowa przez całą nadchodzącą kadencję dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego i lata następne. Każdy wchodząc tu otrzymał program wyborczy. Dotyczy on przede wszystkim konkretów, które proponujemy w naszym mieście. Aktywni mieszkańcy, czyli realizacja budżetu obywatelskiego, to mieszkańcy decydują o wydatkach w swoim mieście, wspieranie kolejnych ciekawych inicjatyw organizacji pozarządowych, stowarzyszeń i mieszkańców, dalszy udział mieszkańców w opracowywaniu miejskiej strategii, planów i programów, spotkania z mieszkańcami, nowe inwestycje, budowa bezkolizyjnych węzłów drogowych łączących północną i południową część Wejherowa wraz z tunelem, budowa i remonty kolejnych dróg miejskich w każdej dzielnicy, kontynuacja programu rewitalizacji Wejherowa, między innymi dalsza modernizacja parku miejskiego, remonty oraz budowa nowych budynków komunalno-socjalnych, nowoczesna szkoła, czyli utrzymanie wysokiego poziomu nauczania uczniów w wejherowskich szkołach, rozwój oferty zajęć pozalekcyjnych dla dzieci i młodzieży, dalsza modernizacja budynków i wyposażanie w nowoczesny sprzęt, między innymi komputerowy, kontynuacja modernizacji bazy sportowej przy szkołach, boiska i sale gimnastyczne, komfort życia, czyli nowe miejsca pracy w Wejherowie poprzez wspieranie przedsiębiorczości, tworzenie dobrych warunków dla rozwoju firm, inwestycje miejskie, rozwój sportu, budowa i remonty kolejnych obiektów sportowych, rozbudowa ścieżek rowerowych. Kultura, rozrywka, zagospodarowanie czasu wolnego, a w szczególności dla dzieci i młodzieży. Dalsza poprawa bezpieczeństwa. No i fundusze europejskie, czyli doświadczenie, profesjonalizm w zdobywaniu funduszy unijnych, ponad pięćdziesiąt milionów dotychczas pozyskanych z Unii Europejskiej, Nowe projekty inwestycyjne, edukacyjne, społeczne dla mieszkańców, w tym na przykład zagospodarowanie starego basenu. Realizacja projektu przy współpracy z samorządami obszaru metropolitalnego, wspieranie modernizacji szybkiej kolei miejskiej, rozbudowy odcinku przebiegającym przez Wejherowo. To jest tylko część, reszta jest zawarta w strategii, którą będziemy realizować. Uważam, że jesteśmy z tym zespołem w stanie to zrobić bardzo skutecznie. Wszystkim nam, wszystkim kandydatom życzę powodzenia w najbliższych wyborach i kampanię wyborczą ruchu wyborczego Wolę Wejherowo uważam za otwartą. Dziękuję serdecznie.